Witam się serdecznie. Jestem przedsiębiorcą od ponad trzydziestu lat. Prowadziłem różne firmy, różne biznesy. Dzisiaj od ponad dziesięciu lat zajmuję się biznesem sieciowym i powiem Ci, że jeśli szukasz w życiu zmiany, jeśli szukasz e, nowych możliwości, jeśli chciałbyś zacząć żyć tak, jak kiedyś marzyłaś, marzyłeś, to zapraszam Cię do tej społeczności, bo właśnie tutaj są narzędzia, e, są wartości, jest cały program, cały system pracy, w którym razem z zespołem i z mentorem, z liderem, który przeszedł tą drogę, pomoże Ci przejść tą drogę, żebyś mógł, mogła odmienić swoje życie. I wiem, że wydaje się to takie, o tak, akurat mi się tam uda. A co jeśli Ci się uda? Widziałem wiele takich historii. Przyjdź, zobacz, przyjrzyj się. Być może to jest właśnie miejsce dla Ciebie.
Z tej strony Gosia. Na to wydarzenie przyjechałam aż z Gdańska. Nie wyobrażam sobie, że mogłoby mnie tutaj zabraknąć. Wiem, że dzięki temu eventowi mój zespół i mój biznes rozwiną się na jeszcze większą skalę. Uwielbiam ten moment celebrowania sukcesów, kiedy liderzy wychodzą na scenę i są doceniani za sukcesy, które osiągnęli w ciągu ostatnich miesięcy swojej pracy.
Cześć, jestem Ania i jestem z Mazur. Odkąd działam w marketingu sieciowym, nie opuściłam żadnego takiego wydarzenia, bo eventy to paliwo dla moich marzeń i mogę zabrać tutaj swój zespół, a oni tutaj, tylko tutaj, mogą poczuć potęgę marketingu sieciowego i uwierzyć w swoją własną wizję sukcesu z networkiem. A tego dla nich pragnę najbardziej.
Z tej strony Alicja. Przyjechałam tutaj z Wielkiej Brytanii. Jako osoba rozwijająca zespół międzynarodowy jest dla mnie bardzo ważne, aby być na takich eventach, aby spotykać się z osobami z mojego zespołu, z którymi na co dzień pracujemy online i nie mamy możliwości, aby się spotykać na żywo na co dzień. Taki event jest świetnym miejscem, gdzie integrujemy się z zespołem i budujemy nasz most wiary w to, co robimy.
Cześć, mam na imię Sylwia. Przyjechałam z Cieszyna. Jestem tu, by się zainspirować, by poczuć moc, by spotkać ludzi sukcesu. Bo sukces przyciąga sukces. Zawsze zabieram tutaj nowe osoby po to, by im pokazać możliwości, potencjał, jaki kryje się w biznesie sieciowym, można zobaczyć właśnie tutaj. Prawie cztery tysiące uśmiechniętych ludzi, pięćset luksusowych aut przed halą i ta moc, która płynie pomiędzy uczestnikami, to trudno wyrazić słowami. Trzeba tu po prostu być. Zapraszam Cię, bądź z nami kolejnym razem.